Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dzisiaj, kochani, mam wymiankę zdrapkową z Madzią z kanału Alicja w Krainie Zakupów. Serdecznie zapraszam wszystkich do Madzi na kanał. Madzia prowadzi kanał zdrapkowy również. Ma bardzo bogate i bardzo fajne odcineczki, więc kto jeszcze nie subskrybuje, serdecznie zapraszam. Zostawcie subskrypcję u Madzi. Pozwoliłam sobie oczywiście otworzyć już z tego względu, że robiłam miniaturkę. Umówiłyśmy się z Madzią na zdrapki w kwocie 50 zł oraz magnes i czekoladę. A Madzia jeszcze dodała od siebie maseczkę jedną i tutaj chyba drugą. Tu mamy magnesik z Gdyni, Gdynia, Sopot. Piękny, nie mam takiego. Bardzo dziękuję, Madziu. Dziękuję w ogóle, Madziu, bardzo Ci za możliwość wymianki. Wielkie serduszko dla Ciebie. Oczywiście czekolada. Tu mamy kopertę z... Ojej. Jakie fajne, sama pewnie robiłaś, co? <laughs> Hej Martuś, dziękuję za wymiankę. Madziu, ja też bardzo dziękuję, bardzo, bardzo. Mam nadzieję, że zdrapki ładnie się spiszą. Pozdrawiam z Gdańska. Alicja w Krainie Zakupów. Dziękuję, Madziu, śliczna karteczka. A zdrapeczki mam takie jak Paradiso, Ekstra Linie, zdrapkowy cash, Jadę do Vegas, owocowa eksplozja i super linie. Madziu, oczywiście jak nic nie będzie w zdrapeczkach, nie przejmuj się. Jest mi bardzo miło, że mogę podrapać z innego miasta. I zaczynamy od super linii z numerem 27. I szukam leżak i łódź.
Łódź, łódź, łódź. I chyba tyle. Serce i ptak, wielkie serducha jeszcze raz dla Ciebie. Ptak. I to chyba tyle. Motyl i piłka. Nie widzę. Jak będę to pomijać, to przepraszam, znajdzie się pewnie. Parasol i słońce. Tu dwa parasole. Parasol i tu jeszcze dwa. Kwiat i klapki. Klapki. Klucz i księżyc. Księżyc, księżyc. Tu obydwa i na dole nie widzę. Cytryna i słoń. Cytryna i słoń. Tu obydwa i to chyba tyle. Kolejne podkowa i rower. Rower, podkowa i to chyba tyle. Diament i czapka. Czapka, czapka, czapka. I tu obydwa. Kolejne to biedronka i kości. Biedronka, kości i to tyle. I ostatnie dwa. Gwiazda i lody. Gwiazda, lody i gwiazda. Wychodzi, że jest pusto. BRJ, ale nie przejmujemy się tym. To teraz owocowa eksplozja z numerem 49.
I szukam kokos i karambo. Karambo. Jabłko i arbuz. Tu jabłka. Tu arbuzik. Ok. Kiwi i borówka. Borówka. Kiwi. Tu jeszcze arbuz. Winogrono i brzoskwinia. Brzoskwinia. Winogrono. Winogrono. I tu brzoskwinie i winogrono. I brzoskwinia jeszcze. Banan i cytryna. Cytryna. Banany. Cytryna, cytryna. Tu obydwa i tu jeszcze cytryna. Dobra. Pomarańcza i truskawka. Pomarańcza. Tu jabłka zgubione. Truskawka, pomarańcza, truskawka. Truskawka i pomarańcza. I ostatnie dwa. Awokado i figa. Awokado, awokado i figi. Tu figa, tu kiwi. Awokado i figa daje linię. I super. A pod linią 5 zł. Elegancko. Widzisz, Madziu? CCC kontrolne. To teraz jadę do Vegas z numerem 10. Szukam czarnego albo zielonego dolara. A mam palmę, garnek, palma, podkowa, piłka, wiśnie, cytryna, kwiat, wiśnie, Biedronka, piłka, dzwon, słońce, kwiat i podkowa, wiśnie, trefl, dzwon, winogrono i biedronka, czyli tutaj pusto. ZEA. To kolejna zdrapkowy cash z numerem 16. Szukam tutaj wygrywających pliku albo worka, który daje dwukrotność. A wygrywające liczby to 59, 48, 35, 41, 51. A moje? Oj. 27, 11, 55, 46 i 12. Nie ma. 33, 18, 45, 17 i 32 również nie ma. Kolejny rząd. 43, 23, 42, 28 i 16. I ostatni rząd. 38, 22, 53, 21 i 39, czyli również pusto, ale nie przejmujemy się. H, F kontrolne. To teraz ekstra linię z numerem 18. I szukam kwiat i motyl. Kwiat i motyl. Motyl, kwiat i na końcu dwa motyle. I chyba tyle. Serce i słońce. Słońce.
Dwa słoneczka. I na końcu jeszcze słońce. Dobra. Klucz i gwiazda. Gwiazda, klucz, gwiazda, obydwa. Ok. Cytryna i wiatrak. Tu dwie cytryny, wiatrak, cytryna, tu wiatraki i na końcu obydwa. Biedronka i krab. Krab i zgubiony wiatrak. I tu jeszcze jeden krab. Dobra. Kości i czapka. Biedronka zgubiona. Kości. I to chyba tyle. Dzwon i podkowa. Podkowa. Podkowa, tu dzwony. I chyba tyle. Lody i korona. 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 I tu jeszcze jedna, dobra. Klapki i rolki. Nie widzę. Parasol i sakwa. Sakwa. Sakwa.
I na końcu jeszcze sakwa, dobra. Diament i leżak. Diament. Diament, leżak. Klapki. Leżak. Oj, diament. Leżak. Tu leżaki. Tu obydwa. I na końcu nie widzę. Przedostatnie popcorn i rower. Rower, popcorn, rowery. Rower. I ostatnie dwa. Balony i łódź. Łódź. Łódź, łódź, łódź. Ale wychodzi, że jest również pusto. H, L, F. Dobra, i na koniec Paradiso z numerem 9. I szukam arbuz i rozgwiazda. Arbuz, rozgwiazda. I na końcu obydwa. Dobra. Nuta i termometr. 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 I na końcu są nutki i jest termometr. Dobra. Słońce i aparat. Aparat. Obydwa. Tu słoneczko i na końcu słoneczka. Dobra. Flaming i okulary. Flaming, okulary i na końcu nie widzę. Deska i palma. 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 Znaczy deska, palma.
I na końcu palma i deska. Kapelusz i wodolot. Nie ma. Nie ma. Wodolot. Kapelusz. Wodolot. I na końcu jest kapelusz. Kolejna to ośmiornica i parasol. Parasol. Ośmiornica. Nie widzę. I na końcu również nic nie widzę. Latarnia i lody. Latarnia. Lody, latarnia. I tu dwie latarnie. Piłka i napój. Piłka, napój, piłka. I na końcu nie ma nic. I ostatnie dwa. Jest to krab i tęcza. Krab, tęcza. Nie widzę. I tutaj mam tęczę, czyli wychodzi, że jest również pusto. Kontrolne QC, ale mam piękne prezenciki. Madziu, nie przejmuj się, jest naprawdę super. I do tego jeszcze 5 zł w owocowej eksplozji. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do Madzi na kanał Alicja w Krainie Zakupów. Dziękuję, Madziu, za wymiankę jeszcze raz. Wielkie serduszko Tobie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia. Pa!